Wiosna roku pańskiego 2020. Zupełnie inna niż poprzednia. Taka, podczas której wszystko właściwie dla milionów ludzi może zostać przewartościowane. To jest taki czas, kiedy zaczyna nam brakować tego, czego nigdy nie brakowało bardzo wielu z nas. Podania ręki, pocałunku na przywitanie lub pożegnanie, uścisku, przytulenia, dotknięcia. I to są wartości, które dziś stają się tak bardzo wytęsknione, których brak tak mocno daje o sobie znać. Te wartości to wynik sytuacji, w jakiej się znaleźliśmy, sytuacji przełomu. Pozwólcie Państwo, że nawiążę do innego przełomu, to 14 sierpnia 1945 roku, Times Square, Nowy Jork. Nieco podchmielony marynarz idzie z dziewczyną, rozradowany, bo właśnie dowiedział się, że skończyła się wojna, oto bowiem Japończycy skapitulowali przed Amerykanami. Z tej radości spontanicznie całuje wszystkie spotykane dziewczyny, a jedna taka chwila została sfotografowana przez, jak się miało okazać, znakomitego fotografa, a mianowicie Alfreda Eisenstaedta, urodzonego w Tczewie, który w magazynie Life zaprojektował 92 okładki i 2,5 tysiąca zdjęć zrobił na potrzeby tego pisma. Oto chwila wyjątkowa, spontaniczna. Pielęgniarka, pomoc dentystyczna. Greta Friedman wychodzi na chwilę przerwy i wtedy George Mendoza bierze ją w ramiona i całuje. Drodzy Państwo, przez długie lata nie wiedział, że powstało to zdjęcie. Po 67 latach spotkali się. Jeszcze raz. Ona zmarła w 2016 roku, on w 2019. Zdjęcie, które zrobił Eisenstaedt, stało się symbolem zwycięstwa. Do tego stopnia, że w Stanach Zjednoczonych powstało wiele pomników imitujących to zdjęcie i nazwanych przekornie bezwarunkowa kapitulacja. Oczywiście jeden z tych pomników ktoś po latach zniszczył, będąc przekonanym, że jest to pochwała przemocy. Tak to już na świecie jest, że najrozmaitsze znaki, najrozmaitsze sytuacje zmieniają swoją wartość. Inaczej są interpretowane po latach, albo po różnych doświadczeniach, albo w różnych sytuacjach, ale jedno nie ulega wątpliwości.
Tęsknimy do uścisku dłoni, do pocałunku. I ta tęsknota niech nie pozwoli wygasnąć w nas nadziei.